Hej, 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 witam Was serdecznie na kolejnym dniu wyprawy motocyklowej Junakiem 123 w Bieszczady. Jesteśmy w okolicach Popowa, to jest przed Częstochową. Trafiliśmy do takiego ośrodka całkiem fartem. Wczoraj, dojeżdżając do Częstochowy, kolega zauważył duży szyld rybki. No i podróż nam się skończyła. Mieli świeżego pstrąga, można było zamówić po prostu na patelnię. Potem doszedł jeszcze węgorz. I wspólnie stwierdziliśmy, że już nam się dzisiaj nie chce. Przejechaliśmy jakieś 250 km. Nie było wczoraj żadnych specjalnych wrażeń. No sobie pyrkaliśmy w kierunku Częstochowy. Ale... Aha, w ogóle plan był taki, żeby do Szczyrku dojechać. No i właśnie stwierdziliśmy wówczas, że po tej rybce, po tej jednej, drugiej rybce, po piwku, stwierdziliśmy, że dalej nie jedziemy. Właśnie dlatego, że nam się już po prostu nie chce. Rozleniwiliśmy się. O. No i zaczęło się szukanie jakiegoś noclegu. I zaczęliśmy krążyć. A, na początek tak. Tubylcy mówią tu, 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 tu. Wszędzie dzwonimy. Nie ma miejsc, bo to jest długi weekend. I praktycznie przed samym wyjazdem do tego baru z rybkami podjechał gościu na jakimś potężnym Harley'u. I mówi, słuchajcie, jedźcie do Popowa, tutaj jest taki całoroczny ośrodek, nazywa się Podgrzybkiem, ale i żeśmy zajechali do tego Podgrzybka. No ale Podgrzybek okazało się, miał full komplet gości. A tutaj domki ogrzewane, internet, wszystko ble, ble, ble. Miał komplet gości. No i nie chcieli nas przyjąć, a to się robiło już późno, zimno. I skierowali nas właśnie tutaj do tego ośrodka Paradis, tak się to nazywa, nad samą Wartą.
No i pani, jak nas zobaczyła, znaczy pierw mnie zobaczyła i mówi, za domek 200. Mówi, dziewczyno, oszalałaś ze mną noc 200. No, bo to jest domek sześcioosobowy. No ale nas jest tylko dwóch. To 200? No tak, bo to trzeba potem posprzątać. Mówię jej, ja słyszę już kroki Marka na korytarzu. Ja mówię, niech pani z tej ceny szybko zejdzie, bo jak przyjdzie kolega, nie będzie miała pani szans w negocjacjach. Marek wchodzi, <clears throat> zmarszczona mina. Ona od razu mówi 100. No więc 100 było do przyjęcia. Mamy dla siebie cały sześcioosobowy domek. Mamy kaloryfery, ciepłą wodę. I sobie żyjemy. Wczoraj grzecznie, po małym piwku, bez żadnych emocji, poszliśmy spać po 10, chociaż szybciej się nie dało, bo tutaj towarzystwo miało kawalerskie z jedną dziewczyną. Ciekawe, co oni z nią robili. No ale no strasznie, słuchajcie, disco polo leciało na okrągło non stop. To jest ślicznie. Jest rozkopane, co prawda. No tutaj się szykują widocznie do sezonu. Warta. Ładnie. Ja powinienem aparat zabrać ze sobą. No w każdym razie żeśmy tutaj dojechali. Zrobiliśmy sobie postój i tak się zastanawiamy, co dalej. Na wszystkie nasze ekipy, które są pod internetem, postawiliśmy na nogi, żeby poszukali dla nas, sprawdzili dla nas pogodę przede wszystkim, tak, co się dzieje. No i okazało się, że im bardziej na południe, tym deszcz z większą pewnością będzie padał. Więc wszystkie plany wyjazdowe troszeczkę modyfikujemy na bieżąco. No nie chce nam się w deszczu jechać. Tym bardziej, że podejrzewam, że jak spadnie deszcz, to będzie i zimno się zrobi. Tak więc postanowiliśmy dzisiaj się już przemieszczać w kierunku Kielc. Czyli polatamy sobie Jurą Krakowsko-Częstochowską a nasze ekipy będą nam szukały właśnie już noclegu, żebyśmy mogli gdzieś na koniec dnia się przytulić. Marek chce znowu zajechać na rybki. No nie będzie, no. Rybki bardzo dobre były. No, pstrąg był naprawdę smaczny, słuchajcie. No takiego pstrąga dawno nie jadłem. Już o węgorzu nawet nie wspomnę.
Także warto tam. A miejscowość się coś na kufel nazywa. Taka mała wioseczka. Kafel. Ładnie ptaszki śpiewają. Mgła nad rzeką się unosi. Jest ślicznie. Także jedziemy dzisiaj w Jurę Krakowsko-Częstochowską i taki jest na dzisiaj plan, żeby przemieszczać się poprzez zamki tutaj w kierunku wschodnim. I to by było na tyle w takim układzie. Ciekawe, czy słyszycie te ptaszyska. No pięknie jest. Myślałem, że ta warta jest węższa. No a wcale taka węska nie jest. A podejrzewam, że jak się rozleje, to i szersza się zrobi. Motocykle suną bez problemu. Ciśniemy ile się da. Marek czasami mnie zostawia i potem sam sobie jadę. Trochę się wściekam. No ale on na każdym zakręcie na mnie czeka wówczas. Albo na rozwidleniu. Aż korci, żeby zejść tam na dół, ale może z tamtej strony. Zobaczymy, czy można zejść na samą rzekę. No więc Marek na mnie czeka. Albo dzwoni. Gdzie jesteś? A ja mówię, jestem tu i tu. O kurwa. Trochę sobie poczekam na ciebie jeszcze. No i tak wygląda nasza podróż. Tak to jest, jak się jeździ na dwóch różnych pojemnościach. Nie ma zgrania. Ja 90 lecę, a on nie patrzy na prędkościomierz, tylko po prostu sobie odkręca manetkę. Żebym się w jakieś bagnisko nie wpierdzielił. Jakiś próchna. Chaszcze. Niestety nie daję, nie mam takiej możliwości, żeby te materiały na bieżąco przesyłać, ponieważ okazji tutaj na przykład playa nie ma. Jest praktycznie poza zasięgiem, jakikolwiek przesył jest niemożliwy. A na plusie niestety nie mam takich limitów przesyłu. No i Wi-Fi też niestety w ośrodku nie ma, chociaż powinien być. Ale nic z tych rzeczy. No dobra, to by było tyle. Dalej się nie pcham w ten chaszcz. Idę po aparat, parę zdjęć cyknę jeszcze. Bo ładnie ta mgła wygląda na rzece.
Tak dziwnie trochę, kurde, podróżować na przełomie kwietnia i maja. Tak. Nie taki termin. No ale jest jak jest. Jedziemy na majówkę w Bieszczady. Także mamy jeszcze sporo dni, bo dzisiaj jest poniedziałek przecież. A w czwartek dopiero planujemy być w Bieszczadach, także mamy 4 dni na to, żeby się takimi małymi etapami, bez spiny, zatrzymać się tam, gdzie nam się spodoba, popatrzeć, pokontemplować. Czy coś jeszcze się wczoraj wydarzyło? Nie, wczoraj się już nic takiego nie wydarzyło. O! Jedna historia. Kurde. Raz mi się tylko zimno zrobiło. Marek jak zwykle poleciał do przodu. Ja się ciągnąłem za Passatem B5. Całe szczęście. Całe szczęście, bo tam ja tam szybciej od niego pewnie nie jechał. A ciągnąłem się tylko dlatego, że inne samochody i warunki drogowe na to nie pozwoliły za bardzo, żeby go wyprzedzić. I to było gdzieś tak na 83 kilometrze przed Częstochową. Czyli za Bełchatowem gdzieś to było. Nagle facetowi przed maskę sarna wyskoczyła. No on zrobił test łosia tego Passata. Ja po hamulcach i powiem, że sierść mi na plecach stanęła. Nawet gdyby ta zołza też nie miała kiedy. Wyskoczyła mi, kurczę, to by było naprawdę niebezpiecznie. No ale wszystko dobrze się skończyło. Zrobiliśmy sobie krótki postój, parę głębokich wdechów i było po sprawie. Więc jak będziecie szukać jakiegoś miejsca, to tu jest pięknie, ładnie. Jest hotel, są domki, domki sześcioosobowe. Ośrodek Paradis w Popowie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.